Opa. I lecimy. Daily. Dawno nie grałem, jak mówiłem. Ok, to są Indie. To jest Delhi czy Mumbai? W którym miejscu jest ta święta rzeka? Święta rzeka Ganges. Chyba tu. Nigdy tam nie byłem, więc szczerze powiedziawszy pewny nie jestem, ale myślę, że to będzie gdzieś tu. Mm. Jaką musimy znaleźć? Gdzie to może być? No to musi być tu. Gdzieś. Kurde, tylko że ten brzeg w ogóle nie wygląda, jakby to miało być tu. To może jednak nie tu. Tylko gdzie indziej. Mumbai jednak? Spróbujmy Mumbai. Ale tu nie ma... Rzeki nie ma nigdzie. Czy jest, czy to jest ta rzeka? Nie, bo ona idzie przy lotnisku. Ona raczej nie idzie przy lotnisku. Hmm. Dobra. Żeby nie siedzieć na tym za długo, dajmy sobie tu gdzieś w tej okolicy. Powiedzmy tu. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Aj, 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 gdzie to było? Koło Lahore? Nie, jak się nazywa? Amritsar. Amritsar. Czyli tu jest to słynne miejsce. Muszę zapamiętać, że ono jest tutaj. Nigdy nie pamiętam, że ono jest w tym miejscu. Kiepska runda, kiepsko poszło. The fuck? Co to za język jest? Popcorn. To jest jakaś Dania? Estonia? Weźmy sobie Estonię, spróbujmy. Tallinn. Lata pięćdziesiąte. Oj, jednak Dania. Aj. Przynajmniej rok się zgadza. Mniej więcej. Mniej więcej. Tiriti o Waitingi. To będą jakieś Jakieś oceaniczne? Tak wyglądają te, te rzeczy. Jesteśmy sobie w Fidżi. Bo czemu nie? Lata sześćdziesiąte pasują. Ty, nawet nieźle, jak na taki strzał w ciemno trochę. <laughs> O, proszę. Kuwaj, Kuwejt. To na pewno nie jest Kuwejt. Albo to na pewno jest Kuwejt. Aj, aj, aj. Ale ty, czy te dzieci wyglądają na Kuwejtczyków? Nie. A spróbujmy. Co nam szkodzi? Dajmy sobie Kuwejt. To jest jakoś niedawno, dwa tysiące osiemnasty powiedzmy. Czyli jednak Kuwejt. No proszę. Ej, to będziemy mieć całkiem niezły wynik w, tej, w tym, tym. Paryż, tylko... O, masz ci który to rok. To jeszcze przed, to jest dwudziestolecie międzywojenne jakoś? To jest Paryż na pewno. Wieża Eiffla i to będzie po, po tej stronie rzeki. Czyli jesteśmy tu na schodach. Tu są schody z tego co pamiętam. Nawet sobie możemy, słuchajcie, włączyć, o. Czy tu w ogóle? Dajmy sobie tu. I to będzie rok jakiś wczesny bardzo. dwudziesty trzeci? Czy nawet jeszcze wcześniej? zero szósty? zero jeden. Kurde, ale bardzo dobrze nam to wyszło. Tylko pięć lat różnicy i praktycznie idealna lokacja. Słuchajcie. Lepiej być nie mogło, naprawdę. Bardzo dobry wynik. Dawno nie miałem tak dobrego wyniku w TimeGuesserze. No dobra. Mm, aha, bo ja zapomniałem aktualizować znowu kategorię. Muszę sobie włączyć podgląd kategorii znowu. I lecimy. Tradle. Zaktualizujmy sobie streamka. I czterdzieści miliardów. czterdzieści miliardów. Refined Petroleum. Furniture. Laboratory Reagents. Jakaś Chorwacja? Bułgaria? Rumunia? Spróbujmy Rumunię. Blisko. Białoruś?
Blisko. Litwa. Litwa, proszę bardzo. Nasi sąsiedzi. Global. Ja sobie muszę, słuchajcie, przyciszyć muzykę, bo jest strasznie głośno u mnie na słuchawkach. Wam pogłośnie, pogłośnię tyle, ile się da. To ostatnio w poprzedniej grze mieliśmy Litwę. Zacznijmy sobie od Litwy. Uuu, pięćset kilometrów. Estonia. Nie, jesteśmy dalej. Y, Ukraina. Y, dwieście siedemdziesiąt. Y, Słowakia. Czech, Czekia? Czekia, proszę bardzo. Łatwo poszło. No to lecimy dalej. World. Aktualizuję znowu streama. To będzie Papua Nowa Gwinea, prawda? Papua New Guinea. Tak. Łatwiutko poszło, szybciutko. No to weźmy sobie flagę. Jak zawsze zaczynamy od poprzedniej, poprzednio zgadniętego. Papua New Guinea. Nowa Zelandia? Jakoś strasznie prosto, pro, proste dzisiaj są te, słuchajcie. Jakoś wszystko, wszystko nam wychodzi. Bez podpowiedzi żadnej. Travel. Z Bangladeszu do Papua Nowa Gwinea. Tu już będzie problem. Musimy zacząć od Laosu. Laos? Nie. Co tam jeszcze jest po drodze? Myanmar. Myanmar, Laos. Laos nie? Czy szybciej byłoby przez Chiny? Nie, tam jest Tajlandia. Tajlandia. Następnie będzie Indonezja. Indonezja. Malezja? Malezja, Indonezja. Dobrze. Oj, przepraszam was bardzo za to. A czy my robiliśmy Weekly Challenge tym razem? Tak, robiliśmy. Jeszcze nie ma nowego, dobra. No to lecimy Guess the Game.
Guess the game, update. Co to może być? Same drzewa, nic mi nie... Czy to może być Broforce? Broforce? O, proszę bardzo. <laughs> Szczęśliwy strzał, nigdy nie grałem w Broforce. <laughs> No ładnie. No. Ale potem to już bym poznał. Dobra, Gamedle. Gamedle. Lecimy Classic. Nic mi to nie mówi. Czy to będzie jakiś Call of Duty? Call of Duty Modern Warfare? Nie. Yy, Dying Light? Nie. Czy to będzie Rainbow Six Siege? Nie. Spec... Spec Ops The Line? No proszę. Też nigdy nie grałem w tą grę. Jeżeli mam być szczery. Ja w ogóle za strzelankami nie przepadam. Mm, dobra, co tam dalej się dzieje? Artwork. Bimbo, chcesz wskoczyć? Słuchajcie, kot wskoczy nam pomóc, no. Chodź, Bimbo. Bimbo. O, patrzcie na tego przystojniaka. <laughs> Jaki przystojniak. Czekaj. Tylko nie zahaczają mikrofon, co? Nie zahaczają mikrofon. Ym... <laughs> Nic mi nie mówi ten artwork w tym momencie. Dalej nic mi nie mówi. Czy to może być Final Fantasy siedem? Nie, ale to jest Final Fantasy i tego się trochę obawiałem. Crisis Core? Nie. Mam jeszcze jakieś Final Fantasy siedem do zgadnięcia? Mm, kurde, ja w ogóle nie kojarzę tych Final Fantasy. Grałem tylko w czternastkę. Spróbujmy sobie czternastkę zgadnąć. Nie masz szans, żebym zgadł. Chyba że teraz jakimś... osiem? cztery? dziewięć? Weźmy dziewięć. Bimbo, nie potrącaj mikrofonu. Nie potrącaj mikrofonu, bo... Uder... Głośno jest. Dirge of Cerberus, Final Fantasy siedem. O proszę. Ja jebę.
Nie zgadłbym nigdy, że to jest akurat ta pod, osłon, pod odsłona Final Fantasy. Jakiś... Nie uderzaj w mikrofon, Bimbo, proszę. Keywords. No dobra, spróbujmy to. Robots, Gliding, Pirates, Antihero. Nic mi to nie mówi. Roboty i piraci? The fuck? Czy to jest... Nie, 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 nie zgadnę. Zgadnijmy sobie cokolwiek. Minigames, Adamantine, Teleportation, Action Adventure. The fuck? Far Cry pięć? Bimbo. Połóż się po prostu. Błagam, połóż się po prostu. Yy... Nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Poddaję się już na sam start. Jaka dziwna kombinacja w ogóle elementów to jest. Combat-based platformer. What the fuck? Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. No come on, cokolwiek. Cokolwiek chcę zgadnąć. fifty Cent Bulletproof. Ratchet and Clank. W ogóle bym na to nie wpadł. Nigdy nie grałem w Ratchet and Clank. Nigdy. No dobra, chodźmy dalej. Mm. Lecimy Tears of the Kingdom, żeby zobaczyć, czy było na Switcha. Nie było. To robimy Doom Original. First person. Żadne z tych. Jest to strzelanka. Halo? Halo trzy. Nie. I nie jest to Microsoft nic. Single player, multiplayer, cooperative, split screen. Fortnite. A nie, bo to jest jeszcze, jeszcze... Mm, Gears cztery. Show summary. Hmm, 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 hmm. P U B G? Nie, no to też jest bat ten Battle Royale, a my nie chcemy Battle Royale.
Koty. Nie naparzać mi się. Bimbo, bimbo! Bimbo. Niestety jeden z moich kotów bardzo lubi czasami napadać na drugiego kota. Musiałem go powstrzymać przed tym. I, nie, I to nie jest tak, że nie pozwalam im się bawić, bo ja im się pozwalam bawić. Tylko niestety Bimbało mm, bywa zbyt agresywny czasami. Dobra, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Tiny Tina's Wonderland, nie zgadłem. Zapomniałem, że istnieje ta gra. To był tak bardzo nothing burger, że nie wierzę po prostu. No dobra, Metazoa. Zaczynamy od Human jak zawsze. Nic nam to nie dało. Snake. Okej. Mm. Delfin. Parrot. Czyli ptak. Pigeon nie ma. Sparrow. O, bo... Weź bądź człowieku mądry, co to jest? Hint. Finch. No to Finch. Nie wiedziałem, że istnieje taki ptak nawet. Aha, to nie jest Finch. Mm. Canary? Kanarek. Proszę bardzo, to był kanarek. No to dawajmy framed. Framed. Halo? Nie mam zielonego pojęcia, co to. Dalej nie mam pojęcia, czy to jest Top Gun? Nie. To będzie chyba... Oj, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Co to jest? Nie wiem. Choć jest szansa, że znam. To jest Devil Wears Prada. The Devil Wears Prada.
Jeden z niewielu filmów, które widziałem, które są na Framed. <laughs> Dobra, chodźmy dalej. Today w Connections. Jeszcze aktualizuję y, kategorię na Twitchu. <laughs> Mm. Stem, seed, core, middle. Stem, middle, core, factory. Stem, core, seed, plant. Stem, core, seed, factory. Nie. Mm. Wind, wing, wing, wine. Heavy. Core. Heavy metal, core metal. Nie. Middle, rind, core, stem. Shop, factory, mill, plant. Feather, light, middle, heavy. Stem, rind, core, seed. No.
No chodź. No. Gratuluję. Przyszedłeś do nas znowu. <laughs> No i super. Tylko pięć błędnych, o Jezus. No dobra, to weźmy sobie jeszcze szybko Spot the Difference. A później będziemy cisnąć w Balatro, mam straszną ochotę. Bimbo, nie uderzaj w ten. Mam nadzieję, że nie słychać tego za bardzo. Brak ucha, brak kawałka planta. Tu też brakuje wazonu. Jedna noga za dużo. Brakuje liści. Bimbo, bo będziesz mi klikać. Guziki. Bimbo. Sorry, ale machał ogonem i mi klikał w myszce. Yy. Co jeszcze? Co jeszcze? Jeszcze trzy rzeczy. Jeszcze trzy rzeczy. Yy, za długi ten. Za długi ten. I jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. No, come on. I nóżki brakuje. Powyżej minuty. Kiepsko. Niedobrze. No ale trudno, zdarza się. Słuchajcie.